Nazywam się Piotr Chmielewski, jestem założycielem Social Media Now. Co to jest Social Media Now? Pomagamy osiągać efekty biznesowe w mediach społecznościowych. Właśnie szykujemy tu szkolenie, na które powinieneś się zapisać. Tak, szkolenie. Zastanawiasz się pewnie, co robię w wannie. Ja też, ale jestem specjalistą od marketingu, a nie od scenografii. Szkolenie nazywa się Narzędziownia Facebookowa. Dowiesz się, jak wykorzystać narzędzia i aplikacje, które przeniosą Twoje działania na Facebooku na zupełnie nowy poziom. Dzięki tym narzędziom nauczysz się prowadzić profesjonalne kampanie reklamowe, tworzyć wirusowe akcje marketingowe, skuteczniej pozyskiwać fanów i optymalizować swoje działania. Jeśli wydaje Ci się, że do osiągania efektów wystarczy założyć fanpage, publikować wpisy i odpowiadać na komentarze fanów, to wybacz, ale ja wracam do wanny. Albo lepiej, zamawiam drinka, zakładam okulary, biorę ręcznik i zmykam na plażę. Weź się na serio za swoje działania biznesowe na Facebooku. Narzędzia i aplikacje, o których będziemy rozmawiać, ułatwią Ci życie i pozwolą oszczędzić czas. A do tego w większości są bezpłatne lub bardzo tanie i każdy poradzi sobie z ich obsługą. To jest pierwsze takie szkolenie. Masz szansę zyskać informacje, o których konkurencji się nie śniło. Bez przesady mogę powiedzieć, że będziesz miał bardzo mocne argumenty w starciu z nią. Spotkania odbędą się w co najmniej dwunastu miastach. Wejdź na stronę projektu i zarezerwuj miejsce. Nazywamy się Social Media Now i zabawa właśnie się zaczyna.